Dlaczego przyszedłem na kurs hipnozy? No myślę po to, żeby poznać jakąś nową metodę do pracy z ludźmi. Poza takimi manualnymi typowo, dlatego że myślę, że podświadomość jest jedną z takich rzeczy, która bardzo wpływa na nasze życie, a nie zdajemy sobie z tego sprawy. Tyle. Na tym kursie myślę, nie wiem, też myślę, że uświadomiłem sobie to, że ta podświadomość kieruje nami chyba w większym zakresie niż sobie to uświadamiamy. No. No, myślę, że szerzej spojrzymy na świat i zobaczymy, że w każdym człowieku myślę, że jest dużo sprzeczności i w każdym z nas drzemie bardzo wiele różnych emocji. Możemy na tym kursie sobie to uświadomić.